Cześć, czołem! Zapewne zastanawiacie się, dlaczego jestem taka wystrojona, ale robiłam przed chwilą zdjęcia, stylizację i makijaż i po prostu postanowiłam, skoro już jestem taka odszykowana, <laughs> odwalona, nakręcę filmik o styczniowym pudełku GlossyBox, które wczoraj do mnie dotarło. Wczoraj już nie miałam czasu, ponieważ dosyć późno dotarło. Nie miałam czasu, nie miałam światła, żeby nakręcić ten filmik już wczoraj, ale dzisiaj już od samego rana postanowiłam, że muszę koniecznie to zrobić właśnie dzisiaj i to robię. Dobrze, koniec tego bezsensownego gadania. Mam tutaj sobie wszystko przygotowałam ładnie. Dziewczyny tam śpią. Byłam dzisiaj z nimi rano u weterynarza. Figa była na zastrzyku przeciwko wściekliźnie, Lili ma tam problemy jakieś drobne i była na zastrzyku, antybiotyk miała wstrzyknięty. Teraz sobie śpią wielce oburzone, a ja nakręcam dla Was filmik. Dobrze, zaczynamy. Pudełko, które przyszło do mnie w styczniu, jest w takiej srebrzystej szacie graficznej, czyli nie mamy w tym miesiącu różowego pudełeczko, tylko takie właśnie stalowo-srebrzyste. Mamy tutaj promocję, kupując 4 dowolne gąbki Konjac, to się tak chyba wymawia, otrzymasz 19 zł rabatu, dodatkowo przesyłkę wyślemy gratis. Ja tą gąbkę, zanim pokażę Wam zawartość pudełka, tą gąbkę kiedyś miałam, kupiłam ją w Rossmannie za podobną cenę, może kilka złotych mniej. I byłam z niej zadowolona, jednak no, nie postanowiłam nie kupować jej ponownie, ponieważ jednak takie gąbki do twarzy, które używamy na co dzień, one nie mają szansy, przynajmniej w mojej łazience, wyschnąć dobrze i są siedliskiem bakterii. I dlatego też stwierdziłam, że już nie będę tej gąbki używać, jednakże ona była naprawdę bardzo świetna, ale o tym dalej Wam opowiem. Dobrze. Będą na razie głupoty, ok. Zaglądamy, co mamy w naszym styczniowym pudełku. Na pierwszy ogień idzie produkt Benefitu. Jest to baza, która wygładza zmarszczki, minimalizuje pory. Skóra po zastosowaniu natychmiast wygląda jedwabiście gładko. Doskonała jako baza właśnie pod makijaż dla każdego rodzaju cery. Oczywiście na pewno ma mnóstwo silikonu, zresztą ja ten produkt posiadam w wersji pełnowymiarowej, traktuję wyłącznie jako bazę właśnie pod makijaż, chociaż nie przepadam za bazami silikonowymi, więc tę próbkę po prostu komuś podaruję. Kolejny produkt to krem pod oczy, czyli kosmetyk, który bardzo lubię. Jest to krem pod oczy firmy Bioliq, przeciwdziałający procesom starzenia 35+, czyli coś dla mnie. Wyraźnie redukuje zmarszczki wokół oczu oraz skutecznie zapobiega powstawaniu nowych. Likwiduje obrzęki i cienie oraz wzmacnia i regeneruje delikatną skórę wokół oczu. A w ogóle zapomniałam właśnie przy tej bazie, przepraszam, wracamy do produktu numer 1. Przy bazie Benefitu opowiedzieć o jej cenie. 149 zł kosztuje pełnowymiarowy produkt, czyli 22 ml. Tutaj mamy 3 ml. Ok, teraz wracamy do produktu numer 2, czyli kremu pod oczy firmy Bioliq. Jest to pełnowymiarowy produkt, jest go 15 ml i kosztuje około 16 zł.
Myślę, że go z przyjemnością przetestuję, ponieważ bardzo lubię kosmetyki pod oczy, wokół oczu. Jest to jeden z moich koników, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy. Patrzę na skład, silikon. Całkiem coś tam się fajnego dzieje w tym składzie, więc myślę, że później na końcu już są jakieś BHA, zapachy, ale myślę, że nie będzie tragedii. Trzeci produkt na naszej liście to firma polska, jest to marka Lirene, balsam do ciała Golden Charm. Jest to balsam, który pozwala poczuć prawdziwą magię złotych drobinek na skórze, która rozbłyśnie szlachetnym blaskiem. Boże, się dzisiaj mylę. U weterynarza się nagadałam i chyba już język mi kołkiem staje. Zmysłowy zapach podkreśla naturalne kobiece piękno. Jest to produkt pełnowymiarowy? Nie, ponieważ jest go 75 ml. Natomiast pełen wymiar ma 200 ml, kosztuje około 16,99. Zaraz powącham, czy faktycznie pachnie tak zmysłowo. No ładnie pachnie, przyjemnie. Jest to taka galaretka z drobinkami. Nie ma tych drobinek za dużo, ale bardzo fajny zapach, mi przypomina jakieś fajne perfumy, wiecie? Drobinek jest bardzo mało. Z jednej strony to fajnie, ponieważ skóra nie ma takiego total wieczorowego looku po nałożeniu tego żelu. Z drugiej strony przydałoby się trochę więcej, bo jak roztarą, to są takie bardzo rozrzucone tam pojedyncze iskierki. Ale ja lubię takie rozświetlające, nabłyszczające kosmetyki. Więc okej. Czwarty produkt to Pantene Natural Fusion Oil Therapy. Jest to eliksir z olejkiem arganowym, zapewniający 24-godzinną ochronę przed uszkodzeniami oraz odżywienie dla zdrowo wyglądających włosów, bez ich obciążenia. Jest to pełnowymiarowy produkt, cena jego to 21,99 za 100 ml. Od razu oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zerknęła na skład. Oczywiście ma silikony, których ja nie demonizuję, nawet lubię silikony, zwłaszcza na końcówki i na długość włosa, ponieważ bardzo fajnie chronią przed różnymi niedobrymi czynnikami zewnętrznymi. Włosy tak się nie rozdwajają, ale raz, dwa, na trzecim miejscu jest już alkohol denat i ja nie lubię tego alkoholu w żadnym kosmetyku, a tym bardziej w kosmetyku do włosów. Moje włosy są zniszczone, przesuszone, zwłaszcza na końcach i taki alkohol na pewno zrobiłby im krzywdę. W ogóle skład jest taki sobie, ponieważ mamy silikony, ten niedobry alkohol, teraz jest zapach i dopiero później mamy olejek arganowy, więc na pewno ten olejek nie będzie miał kontaktu z moimi włosami, nie zaprzyjaźni się z moimi włosami i na pewno go komuś podaruję. Komuś, kto ma zdrowe włosy, żeby mu nie zrobić kuku. Ostatni piąty produkt to gąbka, o której już wspomniałam, Konjac, 100% spa. Złuszcza i głęboko oczyszcza skórę twarzy, jednocześnie regenerując oraz stymulując przepływ krwi. Jest to pełnowymiarowy produkt, który kosztuje około 40 zł. Bardzo dużo, ponieważ, no właśnie, mi się wydawało, że ta gąbka kosztuje około 19 zł. Chyba źle spojrzałam, bo tutaj większość tych gąbek kosztuje 19 zł, a ta moja za 40 zł nawet nie jest pokazana tutaj. W ogóle na tej karteczce są bardzo fajne te gąbki, na przykład lawendowa z olejkiem lawendowym, ja uwielbiam zapach lawendy. Albo wzbogacona w węgiel aktywny. O, taką bym mogła mieć, taką czarną. Super jest. Ja mam jakąś 100% spa. Jeszcze jej nie oglądałam nawet. W ogóle nic nie oglądałam. No, jest takiej samej wielkości jak ta moja gąbka, którą kupiłam w Rossmannie. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać, ale jak już mówiłam, takie gąbki do twarzy bardzo fajnie się u mnie sprawdzały, ponieważ naprawdę ta skóra odzyskiwała taki zdrowszy, gładszy wygląd. Natomiast w mojej łazience jest dosyć wilgotno i te gąbki bardzo długo schły i po prostu później, no po kilku tygodniach już ją wywaliłam, ponieważ no, miałam bardzo poważne obawy, że jest siedliskiem bakterii, że tam się wykluwa coś, co później zaszkodzi mojej skórze, która jest strasznie kapryśna, więc stwierdziłam, że nie będę takich gąbek używać. Tą poużywam, bo jestem jej ciekawa, 100% spa, no zobaczymy. Ale generalnie też na pewno poużywam ją dosyć krótko, żeby nie szkodzić mojej skórze. Ok, 5 produktów za nami. Co sądzę o styczniowym pudełku? No nie powaliło mnie ono na kolana. Nie ma tragedii, natomiast no nie jestem jakoś tak szczególnie oczarowana zawartością styczniowego GlossyBox. Jest ono takie typowo pielęgnacyjne, oprócz oczywiście tej bazy, bo to jest dla mnie baza pod makijaż firmy Benefit. Jest taki dosyć pielęgnacyjny. Marki też nie są jakieś specjalnie luksusowe. Z miłą chęcią przetestuję krem Bioliq, chociaż firma ta mimo fajnych składów jakoś tak nie przyspiesza bicia mojego serca. Miałam już kilka produktów. Bazę Benefitu mam w pełnym wymiarze, jest to baza typowo silikonowa. Nie spodziewajcie się, że jakoś wybitnie zmniejszy Wam pory. Oczywiście wizualnie na pewno ich widoczność zmniejszy, ponieważ wypełni silikonami. Natomiast nie traktowałam tego jako produktu pielęgnacyjnego. Firma Lirene no nie jest dla mnie marką luksusową, naszpikowane silikonami i o zgrozo na trzecim miejscu alkoholem. Eliksir do włosów Pantene też jakoś nie zachwyca. Gąbka. Te gąbki są całkiem fajne, jak już Wam wspominałam, ale można je kupić taniej w Rossmannie. W życiu bym nie dała 40 zł, tak jak mam na karteczce wycenioną tą gąbkę.
No tak, no powiem Wam, że no szału nie ma. Nie pamiętam, co mówiłam o grudniowym pudełku, chyba mi się nawet całkiem podobało. Natomiast styczniowe, no takie dosyć słabe mi się wydaje. Ciekawa jestem, co ekipa GlossyBox zaprezentuje nam w lutym. W lutym coś dla zakochanych, coś co pobudzi zmysły. No zobaczymy. Okej. Koniec tego gadania, kończę, zmywam makijaż, przebieram się w coś wygodnego i zabieram się do pracy. Serdecznie Was pozdrawiam, buziaki, dziękuję, że mnie oglądacie. Pa, pa, do zobaczenia.